Także dzisiaj przed Wami niemiecki wzmacniacz z lat siedemdziesiątych. Dostałem go za darmo od widza, za co też bardzo dziękuję i go pozdrawiam, bo to jest naprawdę kawał fajnego sprzętu. Produkowany był w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym, e, według tutaj strony HiFi Engine i jego moc, jak na to, że ma tyle lat, jest bardzo duża, bo ma aż pięćdziesiąt watów na kanał w ośmiu ohmach przy bardzo niskim T H D na poziomie zero przecinek zero siedem procent. Także naprawdę tutaj na papierze bardzo fajnie ten wzmacniacz wygląda. Na starcie powiedziałem, że jest to niemiecki wzmacniacz, natomiast Nikko jako firma nie jest niemiecka, tylko są to produkty japońskie. Natomiast chyba był robiony, eksportowany do Niemiec, no bo tutaj mamy wszystko napisane po niemiecku, zamiast volume albo głośność mamy Laust. Tutaj przy włączniku mamy Netz, Ein, Aus, loudspeaker zamiast speakers. Oczywiście został on żywcem wyciągnięty z garażu. Jest on niesprawny, natomiast co go dokładnie boli, zaraz sobie zweryfikujemy, bo tutaj dokładnej informacji nie mam. Natomiast będzie to fajna, myślę, naprawa takiego sprzętu z lat siedemdziesiątych, bo jestem wielkim fanem właśnie takich wzmacniaczy. Jak i też zobaczcie, designersko też naprawdę fajnie wygląda. Tutaj mamy chromowane gałki, nasadki na przełączniki. Panel też jest w bardzo dobrym stanie, tylko tutaj jest coś drapnięte. Natomiast cały front wygląda dobrze, poza zabrudzeniami. Słuchajcie, jeszcze tak zanim sobie przejdziemy do naprawy i renowacji tego sprzętu, gorąco Was zapraszam do odzywania się do mnie. Na dole w opisie filmu macie kontakt do mnie, gdybyście mieli stary wzmacniacz bądź amplituner do naprawy albo do renowacji. Bardzo chętnie tutaj tę pracę dla Was wykonam, jak i też przyczynicie się tym do rozwoju kanału. A jak szukacie jakiegoś sprzętu audio z pewnego źródła, to też zapraszam Was do opisu filmu, tam macie link do moich ogłoszeń na Allegro. Część sprzętów się już sprzedała, ale jeszcze kilka wzmacniaczy i amplitunerów w naprawdę fajnym stanie zostało, także gorąco Was zapraszam. Yy, ale to po umyciu naprawdę będzie robić wrażenie. Tak samo te gałki, one też są zaciemniałe, ale to wszystko będzie wymyte, złożone. Obudowa górna jest z drewna, co ciekawe, ale też jakąś wilgotną szmatką czy czymś tutaj przetrę to i wyczyszczę, bo spuchnięte, co ciekawe, nie jest spuchnięte nigdzie to. Naprawdę, mimo że w garażu, to w suchym garażu było to trzymane. Myślę, że na wstęp to tyle. Wiecie, co to jest za maszynka, jaka historia potencjalnie stoi za tym wzmacniaczem. Także ściągnijmy sobie pokrywę górną, zobaczmy, jak to wygląda w środku, no i podłączmy go do prądu, zobaczmy, czy to żyje, czy to działa, bo sam jestem mega, mega ciekaw. No to co? Pokaż, kotku, co masz w środku zatem. Uwaga. Okej, okej, ale ogromny kondensator. Ale ciekawe, że jest tylko jeden. A to jest w jednej obudowie, ale to jest podwójny kondensator. dwa razy sześć tysięcy osiemset mikrofaradów. Okej. W japońskich sprzętach bardzo rzadko się spotykam z czymś takim, żeby w jednej obudowie był kondensator.
Znaczy, że w jednej obudowie są dwa kondensatory. Zwykle to spotykałem w sprzętach polskich. Taka ciekawostka. No ale dobra, tak patrząc dalej na ten sprzęt, nie ma tu żadnych spaleń, nie ma też wycieków żadnych, pomimo że to jest stary sprzęt. I oczywiście wycieków z kondensatorów elektrolitycznych. Nie ma nic, nic takiego po prostu nie ma. Mamy przekaźnik dołączający zestawy głośnikowe. To też bardzo fajne, że jest na wyposażeniu w takim starym sprzęcie. E, mamy oryginalne tranzystory mocy, z tego co widzę. I zobaczcie, jakie mają obudowy ciekawe. Na dwie śrubki przykręcane, po bokach takie blaszki. No i oczywiście pod spodem podkładki izolacyjne, bo na tych blaszkach zapewne mamy kolektor. To tak na pierwszy rzut oka, ja nie widzę tutaj żadnych przeciwwskazań, żeby próbować uruchomić tego wzmaka. Oczywiście zrobimy to przez żarówkę, to jest must have, to jest podstawa w tego typu sprzętach. Tutaj wam dam w kadr tą żarówkę, żebyście widzieli, jak się zachowuje. Będzie widać, dobrze. Także odpalamy maszynę. Okej. Okej. Przekaźnik się załączył. Ciekawe. Czyli co, nie mamy składowej stałej na wyjściach? Bardzo ciekawe. Zaraz sobie zobaczymy na rezystorach emiterowych, co się dzieje. Prawdopodobnie tutaj mamy rezystory emiterowe. No, są jakieś szczątkowe, natomiast to jest wszystko w granicy. O, tutaj mamy trochę więcej. Tu mamy do stu miliwoltów nam dochodzi. Bo tutaj chyba było kręcone, ktoś tu kręcił na tym potencjometrze ślady kręcenia, bo jest trochę mniej na nim brudu i widać takie przerysowania. Tu chyba kondensatory wymienione były. Takie coś jest oryginalne. T, T W. Jakieś kondensatory. No ale jakoś tak podejrzanie czysto przy nich jest. No dobra, słuchajcie. Może spróbujemy podłączyć jakieś głośniki pod to. Zobaczymy, czy wydaje to z siebie jakiś dźwięk. A i szkoda trochę, że tutaj na D I N to wszystko jest. Ale ja chyba mam gdzieś przejściówkę. Oczywiście też tutaj recap zrobimy w tym wzmacniaczu. Tutaj nie ma dużo kondensatorów elektrolitycznych z, te, z tego co widzę. Jedyne płytki pod spodem jest pusto. Czyli tutaj, tutaj mamy tylko kondensatory elektrolityczne i tutaj kondensatory elektrolityczne. Ja myślę, że naprawdę będzie fajnie zrobić recap w takim sprzęcie, bo to naprawdę fajnie może zagrać. Już jeden Nikko mi się przewinął przez, przez, yy, przez rączki. Dokładniej amplituner Nikko N R siedemset, też naprawdę fajne, takie przyjemne, ciepłe, dość stonowane brzmienie, ale co ważne, nie, kub-, nie gubił detali w dźwięku, naprawdę też potrafił detalicznie zagrać. To ja coś tu podłączę i się zaraz widzimy.
Jeszcze tak wam dopowiem, że ten potencjometr był ruszany, ale to jest od biasu. Od regulacji D C offsetu mamy ten potencjometr. Ja przed podłączeniem kolumny jeszcze go wyregulowałem tak, żeby nic nie było na wejściach. Chyba tam były no dwa miliwolty może, no coś takiego. Dobra, ciśniemy. To mamy wzmacniacz podłączony, także zobaczmy, czy to gra. Jakaś tam nutka sobie z komputera już leci. Okej. Chyba słychać, ściąga zakłócenia z telefonu. O Jezu. To na bank słyszycie. Bez sygnału żadnego, ale trzaski. Dobra, no to już wiemy, że na pewno potencjometr do zrobienia. Dobra, na wejściu tuner mam sygnał z komputera. Coś tam słychać. Aha, bo tu mam pewnie to. O, teraz gra. Jeden kanał gra. Ale gra fajnie ten jeden kanał. Natomiast co się dzieje z drugim? Czy to jest selektor, czy... Bo coś tam się przebija. Okej, tu jest problem. O, lekko wciśnięty i go grają oba kanały. Okej. Czyli jest po prostu... Dla mnie osobiście jest wyśmienicie. Ja oczywiście i tak tutaj wszystko porozbieram, poczyszczę. Od regulacji barwy też. Już nie będziemy dalej katować tego sprzętu i tak to jest wszystko do rozebrania i do wyczyszczenia. I do umycia. Mm. Natomiast gra, nie mamy ubitej końcówki mocy. Tylko to są po prostu efekt lat i nic więcej. Bardzo mnie to cieszy. Zamówimy sobie nowe kondensatory, też tutaj wlutujemy, żeby to, żeby ten wzmacniacz dostał dosłownie drugie życie, no i pograł drugie tyle lat, nie? No i będzie bardzo fajny wzmacniaczek, myślę. Wszystko do rozbiórki, jak leci, do umycia. Także co? Ja to rozbieram, no i bierzemy się do pracy.
I don't wanna wait. Every single part of me in flames. Tell me how it tastes. Let me be the harmony you crave.
I want you to stay, please stay. Venom in my veins, deliverance.
Także na tą chwilę mamy wyczyszczone potencjometry, przełączniki nasze, które tutaj naj-, największe zamieszanie robiły. E, drugi w kolejności był potencjometr głośności, gdzie tutaj bez nawet sygnału jakiegokolwiek podawanego były niesamowite trzaski. E, jak i też pędzelkiem nie dało się wyczyścić tutaj płyt P C B, bo ten brud dostał wilgoci i się poprzylepiał. Także pędzelek tutaj nie wystarczył, tutaj wleciało mycie. Co zaraz wam pokażę, jaki efekt po tym myciu jest, jak to wygląda. Powiem tyle, że no teraz, teraz to jest naprawdę, wygląda jak nówka ten laminat, ale tylko z tej strony, bo z drugiej strony ktoś wymieniał kondensatory i zostawił coś ciekawego dla mnie. Zaraz wam też to pokażę. Oczywiście też gałeczki potencjometrów umyłem wszystkie. Naprawdę, tak jak myślałem, pod brudem naprawdę coś pięknego się skrywało. Tak samo w przypadku przedniego panelu też po umyciu. Naprawdę fantastycznie to wygląda. Jak i też widzieliście, że na przednim panelu podczas rozbiórki masa korozji była. Była też na potencjometrach, na nóżkach. Ja to wszystko poczyściłem sobie. Dokładnie. Oczywiście potencjometry, no tutaj macie przerywniki i filmiki, jak to wyglądało. W środku też był niezły syf po prostu. Także na ten moment to wszystko jest wyczyszczone i złożone. E, tutaj macie element szkieletu, powiedzmy, tego wzmacniacza. Tutaj najwię-, najwięcej korozji było. Na ten moment korozję całą wyczyściłem. Tutaj trochę kleju zostało, e, ale to taka, nie wiem, nazwijmy to plomba, bo tutaj ta śrubka była przyklejona właśnie do tego panelu czołowego. Także to, co tu zostało do zrobienia, oczywiście nie odpalimy go w tym odcinku, nie złożymy tego, bo to musi teraz dobrze wyschnąć po myciu. Nie będziemy tutaj ryzykować jakimiś usterkami, odpalaniem tego. Niech to sobie schnie w spokoju. Ja w tym czasie zamówię kondensatory, one sobie przyjadą. E, no i wtedy w wolnej chwili wszystko, co sobie poskładamy do kupy. No i zobaczymy, jak to zagra. Naprawdę trzymam kciuki, że to fantastycznie będzie grać. No w zasadzie każdy wzmacniacz, jaki miałem z lat siedemdziesiątych, zaskakuje dźwiękiem. Naprawdę fantastycznie te sprzęty brzmią. Także co? Ja jeszcze wezmę was tutaj, telefon, e, wezmę do łapki i wam pokażę, jak to wygląda z drugiej strony. Co tutaj jest dla nas zostawione. I tak jak mówiłem, te kondensatory były faktycznie wymieniane i zaraz wam pokażę, po czym to widać. No to tak to wygląda po myciu, te nasze płyty P C B. Tutaj naprawdę fajnie to wyszło, te mycie.
No jak nówka wszystko wygląda. Trochę kurzu, wilgoci zrobiło swoje, nie dało się tego po prostu na sucho zrobić. Chyba że tarł nie wiadomo ile, nie wiadomo jaką twardą szczotką. Natomiast dobre tutaj wypłukanie środkiem. Tutaj gdzieś wam zdjęcie wstawię, zapomniałem jak się, jak on się nazywa, to jakiś alkohol izopropylowy jest, ale no efekcik fajny jest, nie? Dobra, postaram się wam pokazać to z drugiej strony jak wygląda. Wszystko jest porozkręcane, ale... Dobra, ekspozycja odblokowana. O, no i zobaczcie tutaj jakie nóżki zostały po nowych kondensatorach. Widzicie tutaj te druciki jakie długie? O, tutaj troszkę widać, jak to fajnie wystaje. O, teraz będzie super widać. No, czyli takie rzeczy zostawione. Mm. Być może ktoś próbował naprawiać właśnie ten zanikający dźwięk w jednym z kanałów. Natomiast zawsze jak taki problem mamy, to bez rozkręcania można już jakąś diagnozę postawić, po prostu posprawdzać wszystkie przełączniki. I zobaczcie, jak ten panel się pięknie mieni. Pod syfem znowu, no kurczę, może jedna, dwie ryski się trafią na tym panelu. Naprawdę tak bardzo mi się to podoba. Jeszcze to nie są białe napisy, tylko żółte. Tutaj potencjometry, tutaj nasadki na przełączniki, jak i same gałeczki. Także czekajcie na następny odcinek. Nie wiem, czy będzie to w środę, czy w sobotę, bo trochę mam teraz y, sprzętu od was do naprawy. I też gorąco y, zapraszam do wysyłania mi starych amplitonerów czy wzmacniaczy właśnie na remont albo do naprawy. Dobra, to ja myślę, że to na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, no i cześć.